Cześć, z tej strony Czarownica. I dzisiaj chciałabym pokazać folio, które dostałam od Moniki w ramach wymiany na naszej super tajnej grupie, do której każdy z Was się może zapisać. To jest grupa, w której wymieniamy się swoimi filmikami, które zrobiliśmy. Dajemy znać sobie, że każdy coś nowego stworzył, spłodził, nagrał filmik. Można super dziewczyny i kolegów poznać w tej grupie. No i ostatnio padła propozycja, żebyśmy się wymieniły swoimi folio. Przy okazji dziewczyny tam różne przydasie też sobie podesłały, więc pokażę Ci, co przyszło do mnie w paczce. Natomiast dla wszystkich chętnych e, informacja, co to za grupa, od kogo ja dostałam dokładnie moje folio, e, będzie poniżej. E, I jeden mały update też dla wszystkich, którzy boją się wysyłania przydasiów i tak dalej. Od przyszłej wymiany, czyli już planujemy następne i już wiem, że nasza szefowa pragnie otworzyć nowy wątek z nowymi zapisami. Będziemy się wymieniać tylko pracami, czyli nie będziemy sobie wysyłać przydasiów, tak żeby nawet osoby początkujące nie czuły się jakby skrępowane, że coś muszą wysłać i tak dalej. Powiem szczerze, dla mnie to też nie było łatwe, ponieważ wysyłanie przydasiów z mojej strony nie jest takie proste, bo ja głównie przydasiów nie używam. Ja, wiecie, bardziej koloruję i tego typu rzeczy, więc było to dla mnie też wyzwanie, że tak powiem, żeby skompletować taki kit. Więc od następnego razu, jeżeli jesteście też początkujący, boicie się, nie macie jakichś tam gadżetów u siebie na zbyciu, idealna wymiana dla Was, ponieważ wymieniamy się głównie pracami, a nie dodatkami. Także super pomysł, dzięki. No i jeszcze gwiazdka numer dwa. Jeżeli kogoś z Was interesuje, co się stało mi w palce, to zapraszam na koniec tego filmu, bo wiem, że parę osób <laughs> może, może mieć takie pytanie i chciałoby wiedzieć. Jakby ja też za bardzo do ukrycia nic nie mam, ale jeżeli kogoś to nie interesuje, to przechodzimy do paczki. Tadam! Jak widzicie, otwieram ją przy Was. Boję się tu nic nie przeciąć. Wiem, że Monika też już się dopytywała, czy doleciała i miałam ją dopiero w poniedziałek odbierać. Dzisiaj jest piątek, więc je, udało mi się szybciej. I uwaga, lecimy. O, i super, folio jest na wierzchu, czyli to, co najważniejsze. Już widzę, że papier jest jakiś super. I wróżki! Wow! Tylko nie mów... Super są te stemple.
Have a magical day. W ogóle stem super. Daj mi znać od razu, gdzie kupiłaś ten stemple, bo są czaderskie. Tutaj mamy taga. Super kieszenią powycinaną, ekstra. W ogóle papier jaki super. O, a tak, czarownica ma na imię Agnieszka, więc w ogóle i w ogóle jakie czaderskie listki. Papier świetny. Powiem Wam, że ja bym chyba nie potrafiła wykorzystać takiego papieru, ale jak widzę, jak to zrobiła Monika, po prostu czad. Ja nie wiem, czy widzicie. Nie widzicie pewnie. Obczajcie to. To są ćwieki listki. Po prostu są czaderskie. Ja się muszę nauczyć robić taki kieszonek, bo powiem Wam, że albo jestem za leniwa, albo nie próbowałam nawet. Literka A, no po prostu czaderskie. Wracam już na dół, żeby mi tutaj żarówka za bardzo żółtego nie dawała. Jest dzień, nagrywam to dzień zaraz po pracy, ale oczywiście tutaj, żeby mi cienie nie latały, postanowiłam tutaj trochę dorzucić światła. I tu jest kieszonka z tagiem i z kwiatkiem pokolorowanym pięknie. I motylek, to jest chyba embossing na... A, czekajcie, bo coś tu... To jest embossing na gorąco, wyembosowany z tego co widzę, chyba. Albo zalany czymś. I tu jest... Oj. Okej. I tu jest wodospad. Czaderski. O, i wróżka na końcu. Ale ekstra. Super, bardzo mi się podoba. Handmade by Monika Koszkul. Wszyscy widzą? Taka Monia zdolna jest. Ekstra. Słuchajcie, taka wymiana pracami. Dla mnie to jest coś rewelacyjnego, bo każdy ma inny styl, każdy inaczej robi pracę, więc po prostu rewelacja. Ja się piszę, poproszę szefową, żeby z góry na dół mnie zapisała na wszystkie wyzwania. Dobra, więc to było folio, a teraz przydasie. Do tej pory wszyscy siedzieli i pokazywali też, jakie przydasie dostali, więc ja też pokażę, co mi tutaj Monia wysłała. Wszystko, wszystko, żeby nic nie pominąć. Jezu, jaka koperta w ogóle czadowa, chyba sama ją robiłaś. Wow, super. I taśma. Powiem Wam szczerze, nie mam takiej taśmy. I wycinanki tutaj są. Czekajcie. Jej, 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 jej! Wysłałaś mi! Czadzior! A mówię o tym, nie? O, o tym, że nie dość, że są... Nie dość, że są... Poczekajcie, bo tu mi... Hmm, brak mi słów. Patrzcie, to są takie małe różdżki i takie małe latarenki. I czadzior jest to, że nie dość, że one są yy, odbite, to są jeszcze wycięte. I tu jest ten motylek, który też się znajduje w folio. I zobaczcie, to tu są normalnie te wróżki i kwiatki. I czaderskie.
Tu mamy taki wykrojniczek. Taki. Tak. I misio, jaki słodziak. Tu mamy ptaszki. Słuchajcie, swoją drogą, koleżanki w Stanach, widziałam, że u nas też już koleżanki zaczynają robić kartki na Boże Narodzenie, więc sezon uważam za otwarty. Znaczy, będzie otwarty, jak ja zrobię swoją pierwszą kartkę na święta, której pewnie później nie wyślę, ale mm, sezon uważam za otwarty. E, natomiast zbieram Wasze adresy, więc są szanse, że w ramach wymiany i tak dalej e, dostaniecie ode mnie kartkę, gdyż ja je tak gromadzę, a później e, zamiast do rodziny, z którą się spotykam e, zawsze na święta, wysyłam ją do Was. Zatem wracając do tematu, był dzwonek do drzwi, który musiałam polecieć, odebrać. E, czyli tak, no ja robię sobie kartki, a potem, e, ponieważ i tak się widzę z rodziną na każde święta w całości, w komplecie, więc kartki u mnie zalegają i tak mam na przykład cały plik kartek wielkanocnych z tego roku, <laughs> więc postanowiłam je zużytkować i wszystkie kartki, które dziś robię, trafią w dobre ręce, czyli wszystkich tych, którzy brali udział w jakiejś wymiance ze mną i mam ich adres. Super na walentynki. I wow, karty do Project Life. Jestem na etapie robienia i na etapie odtwarzania moich zaległości. Babeczka jaka super, happy birthday. Ona się zbliża. U mnie po wakacjach jest cały wysyp urodzin po kolei. Tak, to jest cały rok spokój, potem jest wysyp wszystkich urodzin. E, więc się przydadzą, bo do tej pory nie miałam takich. Oj, coś mi się tu... I serduszko jakie ładne. Też super, bo się zbliżają śluby. Wszelakie i przeróżne. A jakichś takich ślubnych motywów to chyba nie za bardzo mam. Ekstra. No i tutaj ten... Aha, ja sobie go... No, dobra. Tu, żeby nie zgubić różdżki. Różdżka jest, wiecie, bardzo ważnym elementem. I tu jeszcze mamy coś. Jest jaki wielki, fajny spinacz. Ze znakiem zapytania. Będzie super do Project Life. Zobaczcie, tu mamy nawet jakąś kartę, znaczy może nie nad motylkiem, ale z białą, żeby zahaczyć go. Albo nawet, żeby o koszulkę zahaczyć. Super pomysł. Znaczy, super sprawa, pomysł. Pomysł jak pomysł. I o Jezu, tu jeszcze jest pełno jakichś przydasiów. Ale w ogóle aż mi głupio, bo moja paczka nie była tak skoordynowana. Tutaj wszystko, zobaczcie, wszystko jest pod kolor. E, także Bea, przepraszam Cię. <laughs> Następnym razem postaram się lepiej, ładnie popakować wszystko. Ale pani na poczcie kazała mi przypakowywać wszystko. Najpierw chciała paczką, potem... Ale to długa historia, to Wam opowiem kiedy indziej. Wracamy tu do Moniki i do jej rzeczy dla mnie. Zobaczcie, jakie ekstra drewienka. I smoczek, i I love mom. Czadersko, bo ja nie mam w ogóle takich rzeczy dziecinnych, bo jakoś u mnie w rodzinie nikt nie chce mieć dzieci.
Także jesteśmy tutaj osamotnieni w posiadaniu już dużego dziecka. Misio. I zobaczcie, jakie super te guziczki i guziczki, kwiatuszki. No czaderskie są. Co my tu mamy dalej? I tu są jakieś metalowe rzeczy. Wow, jest gwiazdka. Wracaj tu. Koralik mi spadł. I poturlał się daleko. Ja go później znajdę, Monika obiecuje. I tu jest jeszcze jeden taki os ten. Znakiem zapytania. O, tu jest kwiatu, listek. I taka prawie jak małpa internetowa. I to będą super dyndadełka do albumów. I jeszcze jedno. I nożyczki. I piła, słuchajcie. O, i taki klips. Super dymek. I kwiatuszek. I motylek. I strzałki. I trupia czacha. To się będzie mojemu dziecku najbardziej podobać. Słuchajcie, trupia czacha. Czadersko. Halloween też już coraz bliżej. I strzałka. I delfinki. Czadzior. Ja tu widzę, słuchajcie, patrzcie. Stan stempelek, taki notesik do notatek. I tak sobie teraz myślę, że jak mam taką kartę i tutaj to dać na środek do Project Life'a, słuchajcie, super pomysł, żeby tu robić swoje karty z notatkami. A mam z Catfile'a, czyli Family Portraits, mm, zakupione karty czyste do zrobienia samemu sobie. I tu widzę jakieś badziki, czy takie kropki, a tu są super różyczki. I gorgeous! Nie wiem, czy wiesz, uwielbiam gorgeouski. Aha. To ja tak to może dam. Gorgeous. I drzewko. I takie drzewko. I tu gorgeouska jakaś śliczna. Ja nie wiem, czy to sama robiłaś, czy to... Ale super patent. I w ogóle nigdy nie widziałam takich płaskich tych kaboszonów, bo tak to zazwyczaj odstają i to jest wkurzające w pracach, że potem... Ale te są na tyle płaskie, że można je spokojnie do albumu wrzucić. Ekstra są. Czaderskie. Jeżeli sama je robiłaś, to daj znać, gdzie kupiłaś takie płaskie kaboszony, bo wizję mam to na górze. O, jakie fajne! Super, nie mam takich kolorów. Mam przeróżne e, takie cekinowate rzeczy, ale te są ekstra kolorowe. Słuchajcie, jeden taki komplet i, i do wszystkiego pasuje. Super! A my tu mamy jeszcze motylek. O, motylek tu jest, tylko on coś odleciał nam. No nic, ja go sobie... Dobra, ja go sobie ściągnę później. Super motylki. Tu jest jeszcze niebieski.
Ekstra. I tu mamy jeszcze ćwieki. No, otwierać się. To się da. Ja nie mogę. Zobaczcie, tu jest ten ćwiek. Liść. Tu jest, sorry, to folia bąbelkowa mi tutaj skacze, bo wszystko było super zapakowane w folii bąbelkowej. Serduszko i kwiatek i drugi liść srebrny i takie serduszka i śnieżynka, gwiazdeczka, kwiatuszki, duży kwiatek, spadło mi, dobrze, że nie poleciało to daleko. I śnieżynka. Ekstra. Dzięki Ci śliczne, Monia. Super. Super, hiper, bardzo się cieszę. Weekend zaczyna mi się wspaniale dzięki Tobie. No i ja osobiście piszę się na dalsze wymianki, więc dajcie znać, kto się chce ze mną wymienić. <laughs> Zwłaszcza jeśli chodzi o pracę. Dobrze, to tyle. E, jeszcze raz folię. Zobaczcie, jakie to jest piękne. I tak przy okazji super jest pokolorowane, Monia. Bardzo mi się podoba, zwłaszcza tutaj zobaczcie, jak jest ekstra sukienka wycieniowana, że ona przechodzi sobie z fioletowego do różowego, a tak naprawdę tego przejścia nie widać i włosy też tutaj są jaśniejsze, nie wiem, czy w tym świetle to widać. I te kwiatki tutaj, te góry od banuszków, znaczy góry tutaj doły, tak? Dupki, że tak powiem, są pocieniowane, także super. E, dobrze, to tyle. I teraz, jeśli ktoś jest zainteresowany moimi palcami, to zapraszam, a jak nie, to miłego dnia. Więc co się stało z moimi palcami? E, mianowicie używałam przez bardzo długi czas odżywki pewnej firmy, co to robi wszystko ileś tam w jednym. Nie wymienię tutaj nazwy, ponieważ nie chcę mieć jakichś, wiecie, nieprzyjemności ze strony ich prawników i tak dalej. E, natomiast pewnego dnia e, oczywiście używałam odżywkę na to lakier, stosowałam wszystko tak, jak jest na instrukcji obsługi, nic więcej niż trzeba i stosowałam ją naprawdę bardzo długo, w sensie z odstępami, ale długi okres, że tak powiem, ze mną była, chyba nawet dwa czy trzy opakowania. Aż pewnego dnia zmyłam lakier i na tych dwóch moich palcach ukazała się po prostu zgroza, yy, Armagedon tak zwany. Pobiegłam do dermatologa, yy, no i okazało się, że jest nie za wesoło, trzeba to leczyć, jakiś stan zapalny i tak dalej. I jak tylko pani doktor usłyszała, czego używałam, to była pewna, że to właśnie jest to, że ta odżywka jest przyczyną tego bałaganu. Także no, będzie to trochę trwało. Na początku w ogóle nie chciałam nagrywać filmów, bo no to tak dziwnie wygląda, no ale z drugiej strony nie wiem, ile to będzie trwało, a, a miałabym ochotę, yy, znaczy robię różne dziwne rzeczy i chciałabym się z nimi z wami podzielić, zwłaszcza że teraz taka super grupa yy, powstała, gdzie dziewczyny się dzielą wszystkimi swoimi filmami, nieważne czy ktoś jest hiper zaawansowany, czy dopiero zaczyna, czy się myli, czy się nie myli, czy wychodzi mu ładnie, brzydko.
Po prostu jak ktoś coś nagra, coś zrobi, to może to tam wrzucić i jeżeli ktoś chce, to ogląda, jak ktoś nie chce, to nie ogląda. I ludzie tam są super, więc też super feedback od Was dostałam. Feedback, czyli znaczy się korpotok <laughs> oczywiście. Ale super wiadomości od Was dostałam, że chcecie więcej filmików ode mnie i że mój scrap room tour Wam się strasznie podobał. No więc też chciałabym podzielić się z Wami tym, co robię, skoro jesteście tym zainteresowane. Więc jeżeli któreś z Was nie chcą oglądać moich powijanych, pozawijanych palców, no to dam Wam znać, jak już wyzdrowieją. Natomiast tym, którym to nie przeszkadza, zapraszam w takim razie na kolejne moje filmiki. Monia, jeszcze raz dzięki, jest super. I love you. Super, mój weekend zaczyna się fantastycznie. Dziękuję Ci jeszcze raz, a Wam wszystkim życzę miłego weekendu, a jeżeli to oglądacie już nie weekend, to w ogóle fantastycznego dnia i wszystkiego skrapowego. Pa!